Cześć, z tej strony CreeXero, witam w siódmym odcinku z FIFA dwadzieścia dwa. Odcinek po długiej przerwie ze względu na to, że nie byłem dosłownie w domu, więc nie mogłem dla was jak nagrać. A gdy miałem czas, to albo goście, albo gdzieś jechaliśmy po prostu, no i rozumiecie, o co chodzi. W tym odcinku zrobimy sobie to właśnie, co mieliśmy, czyli... Gdzie to jest? osiemdziesiąt, to jest osiemdziesiąt dwa razy dwadzieścia pięć. Bo nie mam chyba więcej tokenów. Mam chyba tylko jeden dosłownie. Mój skład ten tutaj ma sto osiemdziesiąt dziewięć, a na głównym koncie mam sto dziewięćdziesiąt cztery. Trafiając, no, e, Franka Riberiego w wersji e, zmiennokształtnego. Możecie mi nie wierzyć, ja może w którymś odcinku, może też zrobię jakiś odcinek, bo mam P S Plusa. Zrobię odcinek z Dyna-, Division Rivals, sobie pogramy, tak pewnie dostanę łomot, bo ja nie umiem grać dosłownie. Dobra, lecimy z tą paczką. dwadzieścia pięć e, razy osiemdziesiąt dwa plus. I co tutaj będzie? Jest to c-, e, Acuna. Acuna dziewięćdziesiąt dwa, więc no... No tak, no... Chyba może być, tylko żeby nie były same złote. Wtedy to będzie L. Eee, oj, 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 jest Maignan, ale tutaj no... Mm, mm, mm. Źle tutaj wygląda. O Jezu, czekaj, Fodena mam chyba... A nie, już nie, Azpilicueta. Też nie, Coates też nie. Volland też nie, Icardi też nie, Gosens też nie i Boateng też nie. No czyli niestety ląduję na Quicksell i może będę miał jakichś złotych, rzadkich zawodników. To zrobię sobie szybkiego pika. Chociaż mogę zrobić sobie właśnie tego sz-, albo Totsa, albo Shapeshifter z Francji. I gdzie to jest? Mm, ja to mogę zrobić. Mm, Francuz Tots lub zmiennokształtny do wyboru. Tam jest osiemdziesiąt cztery skład, jak pamiętam. Dokładnie, nie, osiemdziesiąt sześć. Bez żadnych tam wymagań Totsa, Team of the Week, coś takiego. Dajmy sobie tego Vardy'ego. Mam jeszcze jego wersję Team of the Week, więc tego Team of the Week sobie zostawimy na jakąś inną chwilę. Weźmy sobie, no, Schmeichela, ale w ogóle czy ja mam takich zawodników? osiemdziesiąt sześć. Czy ja mam takich zawodników, czy będę musiał użyć tych specjalnych właśnie, nie wiem, Pepe będę musiał chyba użyć. Chyba nie mam właśnie. Eee, no, ch-, no ma, czy mam tych z ławki? Więc też mogą być chyba ci osiemdziesiąt pięć. Więc spróbujmy.
Aubameyang, Oyarzabal. Teraz z góry weźmy sobie, nie wiem, weźmy Milinkovicia Savicia. Mm, Koulibaly'ego. No to weźmy też nie Bernardo Silva, Forsberga. I zobaczmy, jak my, jak my tutaj wyglądamy z tym. No tak se. Więc robimy tak tu, to tu, ten tu, ten tu. Mm, teraz Martinez, dajmy go tutaj, ale zmienimy go tutaj, dajmy sobie go. I wtedy tak, zostaje nam dużo zgrania do zrobienia. Jakiś tutaj by się S P przydał. Więc zobaczmy, czy mamy kogoś takiego z S P D, który by pasował do nas. Skowacić czterdzieści siedem zgrania, no tak. No tak średnio by tu pasował, no ale no co się dziwić. Spróbujmy tego Kowacicia i będziemy jakoś kombinować z tym osiemdziesiąt sześć. Jakbym teraz do jakiegoś zawodnika spróbujemy dziewięćdziesiąt dwa Kuna, to daje osiemdziesiąt sześć. I brakuje nam zgrania, więc będziemy musieli użyć jakiegoś mm, Hiszpana z Anglii, jak będzie? Jest Hiszpan z La Ligi, który daje sześćdziesiąt dwa. Jakby był jeszcze tutaj, gdybym mógł go użyć. No nie można właśnie, jest jakiś tutaj jakiś dobry. To będziemy musieli chyba kupić właśnie Hiszpana z La Ligi. Nie z La Ligi, z Premier League. Jest chyba tylko Rodri. Jest Rodrigo, który nie daje nam. A Rod... co? A, Ro... A Rodri? On na S P D gra. No, on by też nie dał. To dobra, zostańmy przy tym, co mówiłem wcześniej, czyli zostańmy przy tym S P D, którego chciałem. Dajmy z tego właśnie Isco. Dobra, pyk. I jeszcze trzy zgrania. Co by tutaj zmienić? Mm-hmm. Nie, mamy Moratę? W Juventusie? Nie, Griezmann by coś dał? Nie, mniejsze zgranie. Jakbyśmy mieli Moratę za e, czasów... Znaczy nie, to by mniej dało zgrania. Więc musimy zostać chyba przy tym Martinezie i jakoś kombinować. Nie wiem, Koulibaly'ego zmienić i dać jakiegoś... Dobra, jakiś osiemdziesiąt pięć mamy. Stąd mamy Rafinię, który nam nic nie da i też nie da nam Tutaj zgrania, Serie A. Jest ten Castillejo, ale go nie ma. Politano. To nie, nie daje, ale nie daje, daje nam te zgrania, ale nie daje dosłownie. E, prawe skrzydło, jest jakiś taki Chiesa. Też osiemdziesiąt pięć daje. Więc trzeba będzie kombinować. Napastnik, kogo my tu mamy z napastników? Insigne. To nie będzie dało nam maksymalnego zgrania. Chyba że zrobimy tak, czekajcie. Chyba że zrobimy tak, patrz. Tego obrócimy tu i tego obrócimy z tym. No nie, by to nic nie dało dosłownie. Nic by to nie dało. Ten tutaj nie miałby w ogóle zgrania. A tamten tam ma. Więc niestety musimy zostać przy tym, co mamy. Jest ciężko. Nie wiem, jakiś spe-, jakaś karta specjalna, która by się przydała nam. Specjalna karta prawego pomocnika. Jest Politano. osiemdziesiąt sześć, dobra, daję to, tylko chyba, że będzie droga lub nawet nie do kupienia. Spróbujmy Politanego kupić, ile on będzie warty. Nie wiem, jaka jest, to jest jego wersja. Ta osiemdziesiąt siedem. Nie ma praktycznie żadnej jego karty na rynku, więc niestety musimy pożegnać go i znaleźć jakiegoś innego zawodnika. Jest ktoś jeszcze taki podobny do niego? Candreva jest, ale osiemdziesiąt pięć daje, więc musimy dać ten mocny overall, którym jest, no, same osiemdziesiąt sześć. Jest e, Berardi, jest Kulusevski. Nie, Kulusevski był chyba za Toca? Co za Toc czy Buntownik? Dobra, no spróbujmy dać tego Kulusevskiego. Czy jest w ogóle jakaś jego karta specjalna? Mm, jest. Jest za jakiś, nie, może uda się pyknąć za jedenaście tysięcy? Nie, sto dwadzieścia jeden. Ja nie mogę. No. Za dziesięć. Co jest? Nie ma. dwanaście. Nie ma. piętnaście. Nie ma. siedemnaście i pół. Jest. Na jakiś najtańszy piętnaście. Na prawym napastniku brakuje nam zgrania. <laughs> Chyba nie mamy na prawego skrzydłowego, co? O Jezus Maria, jeszcze nie mamy tego. Ja nie mogę. Nie chcę na... Nie chcę Elo na... Ech. Ja chcę z...
Dobra, kupmy nam coś, co nam szkodzi, no. Już myślałem, że wziąłem jakąś inną kartę, dobra. Da nam zgranie, da dwa zgrania. Czyli mamy to. Jakimś cudem mamy, to będzie tyle na ten odcinek, mi się wydaje, tyle zrobimy. Nie mam nic innego do zrobienia. Dobra, moi drodzy, więc tym pikiem kończymy ten odcinek, no i dziękuję wam za oglądanie, no widzimy się po raz kolejny po przerwie. Eee, Hugo Lloris, no dobra, no może być, dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale, trzymajcie się i cześć.